Witam Cię w poradniku Akademii Kulinarnej Food and Travels kropka e u. Jestem szefem kuchni i dzisiaj opowiem Tobie o gotowaniu z niskim budżetem. Cieszę się, że mogę dziś podzielić się z Tobą moimi doświadczeniami i wskazówkami o tym, jak przygotować rodzinne obiady, nie nadwyrężając portfela. Staram się łączyć pasję do gotowania z oszczędnym podejściem. Wiem, że domowa kuchnia to miejsce, w którym liczy się food cost, tanie przepisy, a także zero waste. Gotowanie nie musi być kosztowne, a jednocześnie może dostarczać mnóstwo radości. Chcę, abyś poczuła i poczuł, że każdy posiłek to nie tylko zaspokojenie głodu, to przede wszystkim uczta dla zmysłów, a także doskonała okazja do wspólnego spędzania czasu. W moim poradniku znajdziesz inspiracje i pomysły na tańsze, a zarazem smaczne gotowanie. Gotowanie większych ilości jednocześnie to ogromna oszczędność, zarówno czasu, jak i energii. Przygotuj na raz piętnaście porcji w jednym garnku, zamiast gotować to samo pojedynczo w każdy dzień. Oszczędzisz energię, a także zmniejszysz zużycie wody, prądu, gazu czy czegokolwiek tam używasz, a także swojego, to cza-, swojego czasu. To samo dotyczy pieczenia. Czy włożysz pięć czy dwadzieścia pięć kawałków mięsa, piekarnik zużywa tyle samo energii. Planowanie posiłków na dwa dni i zamrażanie nadmiaru pozwala nie tylko zminimalizować straty, ale również cieszyć się gotowanie, gotowym daniem w późniejszym terminie. Wystarczy, że wyciągniesz upieczone mięso z zamrażarki. To dobry pomysł, gdy czas lub ochota na gotowanie są ograniczone. Takie podejście wspiera zarówno budżet, jak i twój codzienny rytm. Sam stosuję ten, tę metodę we własnej kuchni i dzięki temu mogę cieszyć się tanim obiadem każdego dnia. Po prostu wyciągam sobie gotowe danie z zamrażarki w wybranym przeze mnie dniu, które sobie wcześniej ugotowałem, ponieważ zrobiłem tego więcej. To jest bardzo dobre, bardzo dobra opcja. Ostatnio na przykład przygo-, przyrządzałem pieczone klopsiki z łopatki, które były pieczone w piekarniku. To jest bardzo fajna opcja na szybki obiad, tani, z mięsa mielonego. Tylko por-, doprawiłem mięso, porobiłem kulki, wsadziłem do piekarnika. Część sobie zostawiłem, żeby przyrządzić w sosie, a resztę zamroziłem i sobie kiedyś wyjmę, jak nie będę miał czasu, będę miał akurat taki zajęty, zajęty czas, bo będę miał dużo pracy albo będę gdzieś wyjeżdżał, to po prostu mam gotowce, nie takie sklepowe gotowce, że nie wiadomo co jest, tylko moje przygotowane przeze mnie. Kolejne, kolejną inspiracją to jest regularne monitorowanie ofert promocyjnych, dyskontów. To jest po prostu klucz do oszczędności. Kiedy trafisz świetną okazję, na przykład na karkówkę za dziesięć złotych za kilogram, to warto kupić kilka kilogramów od razu. Dzięki temu przygotujesz większą liczbę porcji na dwa dni, a nadmiar zamrozisz, tak, tych gotowych dań.
Podczas jednych zakupów możesz w ten sposób zaoszczędzić nawet sto złotych na samym mięsie. Musisz jednak zaplanować na to budżet z wyprzedzeniem. Dobre promocje są zazwyczaj tuż przed wypłatą, gdy portfel zdążył się skurczyć. Dlatego warto śledzić na bieżąco te promocje, aby zawsze korzystać z najlepszych okazji. Pozwolą Ci się cieszyć tymi pysznymi domowymi posiłkami przy takich minimalnych kosztach. Planowanie menu z wyprzedzeniem na podstawie promocyjnych zakupów i zamrażanie produktów daje Ci większą elastyczność. Masz także możliwość dostosowania posiłków do potrzeb rodziny. Unikasz impulsywnych zakupów, no co pomaga utrzymać kontrolę nad wydatkami. Dzięki mrożeniu możesz także dbać o różnorodność diety, sięgając po, po zamrożone składniki, które przechowujesz no, w najlepszym stanie. Tego typu działania zmniejszają presję codziennego planowania zakupów i gotowania. Jednocześnie pomagają zminimalizować marnowanie żywności, bo część składników zostaje spożytkowana no, w późniejszym czasie. Ponadto mniejsze zakupy oznaczają mniej czasu spędzanego w sklepach. Planowanie menu z wyprzedzeniem oparte na promocyjnych zakupach i mrożonych produktach to nie tylko kwestia oszczędności. To również sposób na wprowadzenie dobrej organizacji w Twojej kuchni. Dzięki temu rozwiązaniu możesz zredukować marnotrawstwo. Starannie zaplanowane posiłki umożliwiają lepsze wykorzystanie wszystkich składników. To minimalizuje odpady i sprawia, że każdy produkt trafia na Twój stół. Możesz zwiększyć kontrolę nad porcjami. Wiedząc, ile dokładnie potrzebujesz, unikniesz niepotrzebnych nadmiarów. Lepiej zarządzisz zasobami, co przekłada się na bardziej precyzyjne planowanie zakupów. Możesz osiągnąć większą różnorodność. Przygotowanie większej liczby porcji pozwala na eksperymentowanie z różnymi kombinacjami smakowymi i technikami gotowania. Eliminujesz konieczność codziennego stania przy garnku. Możesz również zmniejszyć taki stres decyzyjny, gdy posiłki są już zaplanowane i przygotowane, codzienna presja związana z wyborem, co ugotować, no znacznie maleje. Możesz cieszyć się spokojem i komfortem. Możesz także usprawnić organizację w kuchni. Systematyczne mrożenie produktów sprawia, że masz zawsze pod ręką zapas składników. To z kolei ułatwia szybkie przygotowanie posiłków no, w nieoczekiwanych sytuacjach. Możesz także podnieść jakość tych posiłków. Dając sobie więcej czasu na planowanie, możesz dokładniej dobierać składniki i metody przygotowania. To wpływa na lepsze zbilansowanie diety oraz no, większą znajomość żywieniową.
Dzięki takim rozwiązaniom nie tylko uprościsz codzienną rutynę, ale również zyskasz, zyskasz większą elastyczność i kontrolę nad swoim menu. To z kolei przekłada się na zdrowsze, a także bardziej świadome wybory żywieniowe. Kolejna kwestia do poruszenia to jest idea zero waste, która w kuchni no, powoduje, że po prostu dużo zaoszczędzasz. To jest bardzo proste podejście. Polega na tym, aby jak najlepiej wykorzystać wszystkie składniki do ostatniego kawałka. Chodzi o mądre planowanie posiłków, niemarnowanie jedzenia i wykorzystywanie resztek w nowych daniach. To oszczędność i sposób na oszczędzanie pieniędzy, no po prostu, a, a także no, pomagasz środowisku. Dokładasz cegiełki dla dobra planety, jednocześnie umiejąc cieszyć się pysznymi i wartościowymi posiłkami. Jeśli zaczniesz kupować z głową i sprawnie gospodarować tym, co masz, zauważysz różnicę nie tylko w portfelu. Poprawią się także Twoje codzienne nawyki kuchenne. Myślę, że te wszystkie porady, jeżeli je wprowadzisz w życie, to bardzo Ci pomogą i będziesz mógł cieszyć się finansowo podczas robienia zakupów, podczas planowania posiłków. Wiem, że to wszystko się sprawdza, ponieważ sam stosuję to w swoim domu i naprawdę zaoszczędziłem kupę forsy. Rozmawiałem z moimi znajomymi, którzy mi opowiadali, i ile pieniędzy wydają na, na żywność miesięcznie przy podobnej rodzinie jak ja mam, to jest w zasadzie pięćdziesiąt procent więcej na osobę. Dla mnie to jest niepojęte, że aż tak dużo można wydawać, ponieważ sobie to wszystko przemyślałem w moim domu i tak to dopracowałem, że naprawdę wydaję minimalne ilości. Więc dlatego polecam Ci, żebyś sobie wprowadził pewne zasady do swojego domu. Oczywiście sobie to wszystko tak przemyśl, żeby pasowało do Twoich nawyków, do Twoich różnych po prostu przyzwyczajeń, żeby to sobie wpasować. A teraz proszę Cię o to, abyś wcisnął łapkę w górę, jeżeli Ci się podobało. Jeżeli są przydatne dla Ciebie moje poradniki, to kliknij suba, żeby dostawać powiadomienia o tym, jak dodaję nowe filmy, właśnie moje wszystkie poradniki kulinarne. Wciśnij dzwoneczek, więc od razu pojawi Ci się to na ekranie, jeżeli coś dodam. Także gorąco Cię zachęcam do słuchania moich podcastów. W każdą środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści jest nowy podcast Szefa Kuchni. Jeśli skorzystałeś z moich porad, które polepszą Twoje życie kulinarne, proszę postaw mi za to kawę. Jestem ogromnie wdzięczny za każdą kawę, którą wspierasz Food and Travels E U.
Dzięki Tobie mogę realizować marzenia i wspierać naszą wspaniałą społeczność kulinarnymi inspiracjami. Każda wirtualna kawa to zastrzyk energii i inspiracji, który no, napędza moje działania. Wystarczy szybki blik za wybraną kawę. Możesz przejść na buy coffee kropka to łamane na food and travels kropka e u. Wszystkie linki znajdziesz w opisie filmu, także zajrzyj tam sobie i gorąco Cię zachęcam. Tam są także linki, które przekierują Cię do, do mojej Akademii Kulinarnej Szefa Kuchni na Patronite. Także gorąco Cię zachęcam, abyś był członkiem naszej wspaniałej kulinarnej społeczności. Na razie, hej, cześć, trzymaj się, do usłyszenia w następnym tygodniu.